Tworzymy nowy dokument tekstowy. Uruchamiamy program Word. Następnie pusty dokument. W nowym dokumencie tekstowym napiszemy tekst. Od wieków zajmowano się wykonywaniem różnego rodzaju obliczeń. Do napisanego zdania dopiszemy jeszcze zdanie. Aby je ułatwić, wymyślono i konstruowano maszyny liczące, które stały się pierwowzorami komputerów. Dokument tekstowy możemy zapisywać poprzez plik Zapisz jako, wybierając odpowiedni folder. Następnie wpisując nazwę pliku, nazwa pliku, klikając następnie Zapisz.